W mieście zrobił się niezły bałagan, od kiedy zaczęła w nim rządzić banda braci odpadków. Szklany Joe rozbijał się po całym mieście. Billy Makulatura rozpanoszył się na ulicach. Pete Pet Plastic zaległ tu na długie lata i nie chciał się dać usunąć. Wyjątkowo śmierdzący typ, Johnny Bioodpad, leży i się rozkłada. Mieszkańcy udawali, że nic nie widzą. Zatykali nosy, przechodzili obojętnie obok problemu. Ale na szczęście pojawił się ktoś, kto zamierzał z odpadkami zrobić porządek.
Ej, gagatki, odpadki, sprzątnę was zaraz i traficie za kosza kratki.
<laughs> Bo zaraz pęknę ze śmiechu.
<laughs> Zaraz się rozłożę. <laughs>
Nie!
Nie damy się stąd usunąć!
I tak to ekoszeryf sam, sam pozbył się odpadków. Wreszcie trafiły tam, gdzie ich miejsce, do odpowiednich kontenerów na odpadki. W mieście znów nastał ład i porządek, na którego straży stał ekoszeryf.
Ty też możesz zostać ekoszeryfem w swojej okolicy. Sprzątnij odpadki. Do tego nie trzeba wiele zachodu.
Dowiedz się więcej na temat na stronie w w w kropka zuo kropka home kropka p l oraz w w w kropka pois kropka gov kropka p l. Film zrealizowany w ramach projektu Racjonalizacja gospodarki odpadami komunalnymi i rekultywacja składowisk odpadów w Elblągu, współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.